Dziewczyny, bardzo dużo pytań o tę formę. W ogóle to ja kupiłam dwie foremki. No, jak już je zobaczyłam, ta jest przepiękna i tu jest od niej producent. Może znajdziecie gdzieś przez internet, ja kupiłam w lokalnej mrówce, a druga taka. Też mi się podoba, bo widzicie, tu jest tak dużo miejsca do tego komina, więc fajne kawałki babki powinny być. I ona z kolei jest z tej firmy. Większość osób mnie nie zrozumiała i podsyła mi pomysły, co ja mogę sobie tutaj posadzić, typu truskawki, pomidory i tak dalej. Ale mi nie o to chodziło. Mi chodziło o aranżację, czyli na przykład czym macie wyłożoną ścieżkę, czy macie jakiś stolik roboczy, jak podwiązujecie, nie wiem, jakieś wysokie rośliny typu pomidory, bardziej takie funkcjonalne.
Lecimy z synkiem na fizjoterapię do Legnicy. Godzinka. No to w sumie realnie 2 godziny z głowy. Ja mam godzinkę na telefonie, jak Jasiu będzie ćwiczył porządnie. No i nie wiem, czy jeszcze jakieś dzisiaj polowe tematy nie wiadomo, chociaż ten deszcz nie padało. Przesuwa się, nie pada, miało, coś tam widać. Już chyba na jutro zostawię wjazdy takie te jedynkowe. Sprawdzamy, czy Jasiu podobny. Ty, ja jestem jakiś bardziej opalony. Janek. My tu już mamy taką tradycję, że wybieramy zawsze schody. Zawsze. Nie ma windą jeżdżenia. Jak mamy do wyboru schody, to wybierzemy schody. Co nie znaczy, że jakąś kondycję mamy dobrą. Co nie, Żonki? Uff. Co mówisz? Kung Fu Panda? Ale to nie dzisiaj. Patrzymy, co jest i może się wybierzemy. Na razie dojadamy z Jasiem. Haczapuri sobie wybraliśmy. Z serem i ze szpinakiem.